Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Pamięcią wracam do e, takiego spotkania przed czterema laty, kiedy odbywała się inauguracja kampanii e, na burmistrza miasta Lubartowa, e, pana Janusza Bodziackiego. Pamiętam zaangażowanie wówczas wielu osób i ten wspaniały klimat, który sprawił, że dzisiaj możemy inaugurować kampanię obecnego burmistrza i zarazem kandydata na burmistrza. Z tego miejsca chciałabym podziękować osobie, która wówczas przed czterema laty szczęśliwie doprowadziła kampanię pana burmistrza do szczęśliwego finału. Mam tutaj na myśli Annę Bielińską, która wówczas włoży, włożyła ogromne swoje serce i ogromny wkład pracy w to, żeby w Lubartowie wspaniały człowiek Janusz Bodziacki mógł zostać burmistrzem. Za to serdecznie chciałam podziękować. Dziś, kiedy spotykamy się znowu, spotykamy się, żeby na konwencji inaugurującej kampanię kandydata na burmistrza również za, za przedstawić Janusza Bodziackiego. Kim jest Janusz Bodziacki? Dla mnie, bo będę mówiła to o sobie, bo mam ten zaszczyt i tą przyjemność, że przez cztery lata z panem burmistrzem mogłam współpracować, że na radę pana burmistrza zawsze mogłam liczyć. Pan Janusz Bodziacki jest to wspaniały, doświadczony samorządowiec. To wszyscy o tym wiedzą. Wiedzą nawet z tego powodu, jak ta dzisiejsza prezentacja, te dzisiejsze informacje i te dzisiejsze dokonania, jak wiele można zrobić dla społeczności lokalnej przez, o, przez cztery lata. Jak wiele, jak bardzo można jednoczyć ludzi, stosując proste zasady dialogu i konsultacji. Ale pan Janusz Bodziacki, pan burmistrz Janusz Bodziacki dla mnie jest prawym i bardzo przyzwoitym człowiekiem. Jest człowiekiem, który nigdy nie odmawia. Jest człowiekiem, do którego kiedy się zgłosi z inicjatywą, zawsze powie tak, zawsze powie, powiedziałamy. Takim przykładem, który myślę, że jest bardzo dobrym do wskazania, była sytuacja, kiedy wspólnie organizowaliśmy marsz w obronie telewizji Trwam. Kiedy pan burmistrz otworzył swoje serce, kiedy pan burmistrz szybko udzielił stosownych zezwoleń i mogliśmy za, razem zademonstrować nasze przywiązanie i, i zaproponować to, żeby telewizja Trwam miała należne jej miejsce na cyfrowym multipleksie. Pan burmistrz Janusz Bodziacki jest człowiekiem takim, do którego każdy może przyjść, do którego każdy może podejść, z kim każdy może porozmawiać. I proszę Państwa, ogromnie się cieszę, że dziś tutaj spotykamy. Ogromnie się cieszę, że możemy ponownie Mieszkańcom Lubartowa przedstawić kandydaturę Janusza Bodziackiego. Gdybym mieszkała w Lubartowie, mój głos przekazałabym na pewno na pana burmistrza. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy.